Fort Stachelberg. Tak nazywa się obiekt, który dzisiaj odwiedzimy. Chciałbym przypomnieć, że na pewno nie będzie to odwiedzanie mm, typowo naukowe, a jedynie orientacyjnie. Dlaczego zainteresowałem się tą grupą obiektów? Bo jest ich naprawdę, naprawdę wiele, czternaście, o ile dobrze pamiętam, ale mogę się mylić. Dlatego, że są to obiekty czeskie, nie obiekty, które zostały stworzone przez Niemców dla własnej obrony, a wręcz przeciwnie, przez Czechów dla własnej obrony. Pomysł tego całego obiektu e, rozpoczął się, można powiedzieć, powstał e, w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku, ale sprawa bardzo, bardzo długo się rozwijała. Badania, e, zatwierdzenia, projekty i temu podobne. I dopiero w trzydziestym szóstym roku ruszyły, ruszyły prace i do trzydziestego ósmego roku te prace trwały, powstały te obiekty. No właśnie, a dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj zabieram Was na kilka ciekawych obiektów. Nie naukowo, nie jestem przygotowany do wielkiej eksploracji, chciałbym tylko zaznaczyć. Mam krótkie spodenki, mam latarkę, ale te obiekty nie są jakieś głębokie, te bunkry nie są jakieś głębokie, są po prostu fajne. Nie do wszystkich można wejść, ale będę się starał Wam pokazać, ile można. Zobaczcie, pierwszy z nich już w tym momencie stoi przy drodze. Za chwilę napiszę Wam, który to jest obiekt, jaki to jest pancerwerk i tak dalej, i tak dalej, jaki to bunkier. Oni tu nie mają pancerwerków. A za chwilę podejdziemy nawet do tablicy informacyjnej, która oczywiście będzie w języku czeskim, bo Czesi raczej więcej języków nie używają. Dzień dobry, witajcie drodzy moi przede wszystkim. E, no i jesteśmy przy obiekcie. Obiekt o numerze. Patrzymy, patrzymy, patrzymy. Jest jego schemat. Wszystko po czesku. Jak to z Czechami bywa, tak wyglądał. Właściwie wygląda dalej. Jednokondygna-, dwukondygnacyjny, ale nie ma niestety informacji, który to jest obiekt. Jesteśmy gdzieś tu na mapie. Być może to jest to, no nie wiadomo. Dobrze, drodzy moi, napiszę wam, a tymczasem zobaczcie, jak to wygląda. Niezbyt ukryte, po prostu kawałek żelbet, kawałek, <laughs> żelbet wbity w ziemię, w miejscu dość odkrytym, skierowany w tamtą stronę. Czy tam są Niemcy? No niekoniecznie. Z tej strony również ściana, czyli tu jest północ, tak? Od północy rośnie mech, skierowany na południe, czyli w stronę Polski. Jakoś tak nie do końca, nie do końca mi się to zgadza z tym, co przeczytałem na temat tego obiektu. No, ale widać co nieco. Z tej strony też jest możliwość oddania strzałów. Obiekt jest zamknięty.
Prawdopodobnie można tu wejść z wycieczką. Czy coś tam jest? A, taka niby fosa. I co? I tyle. A powiedz mi, dlaczego ten obiekt jest odwrócony w stronę tak naprawdę południową? Chociaż nie, no właściwie no w zachód też mierzy trochę. To nie jest źle, bo rzeczywiście tu jest po prostu wejście do obiektu od strony południowej. Północ jest tam, czyli zachód, największy ogień tak naprawdę. No i zerknijmy do środka. Przepraszam za moją niefachową nomenklaturę. Obiekt jest zamknięty na stałe. Nie widzę, żeby tutaj była możliwość otwarcia go w jakikolwiek sposób. Jest kłódka założona, no. Ale w całkiem niezłym stanie. Przypomnę, obiekty budowane przez Czechów, a nie budowane przez Niemców. No to co, drodzy moi, startujemy. Dzień dobry. T S sześćdziesiąt jeden Hranice jest tam, a my jesteśmy tu. A tu jest Alban. Idziemy pod taką górę. Niech mi ktoś powie, że się dla was nie poświęcam. Już go prawdopodobnie widzę tam na górze, ale podejście pod tą górę to jest masakra. Nie, nie widzę. Tylko myślałem, według mapy to właśnie tu znajduje się obiekt T S sześćdziesiąt jeden. Ale żeby do niego wejść, to naprawdę kondycję trzeba mieć niezłą. Gdzie on jest? Schował się gdzieś na górze, pośród krzaczorów pościnanych, porozrzucanych. O, nie, to drzewa. Myślałem, że są jakieś zabezpieczenia. Dziwne. Jest chyba kopuła na górze, o ile dobrze mi się wydaje. Ale wchodzenie tu jest naprawdę wyczerpujące. Zobaczcie, jakie widoki. Tego generalnie nie widać na kamerze. O, jeszcze kawałek. Gorzej, jeżeli się okaże, że nie ma go tam. A tu jeszcze trzeba iść po igliwiu. O, grubo. Fajne widoki. Ale jest jeszcze wyżej. Starczy tego dobrego. Już nie będę sapał. Wiecie, jakie są zalety takiego chodzenia i szukania? Że gdzieniegdzie znaleźć można jeżyny. Naprawdę smaczne. Jest to rodzaj rekompensaty. Zobaczcie, ile tego tu jest. Może zostawię trochę Albanowi. Choć nie widzę, gdzie on jest.
No ale jeżyny są. Jak są jeżyny, to jest nieźle. Idziemy przez krzaczory. Teraz najgorzej, jak się okaże, że tego obiektu tutaj nie ma. Cholera jasna. A wydawać by się mogło, że go tu nie ma. Chociaż, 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 jakby, cholera, coś tam widzę. Zobaczcie. Tylko jak tam wleźć? Jak się tam dostać? Do licha. Solidnie tu zarosło. Chyba trzeba było iść nieco inną drogą. O w mordę. Mm. No pięknie. To dałem czadu. Wolałbym, żeby było tu to, czego szukam. Bo uf, jest masakra. Dziwnie ułożony teren. Istnieje prawdopodobieństwo, że coś tu jest. Ale z drugiej strony nie wydaje mi się. <laughs> Tu nic nie ma. Muszę się rozejrzeć. Tak. To się nazywa świetny pomysł. Bo właśnie wszedłem w pole pełne, jak myślicie, czego? Cholera jasna. Tam jest przejście, ale jak tam przejść? Jest tu mnóstwo pokrzywy. Jak wejdę, to mam milion procent, że będę cały poparzony. Bo tak jak wspominałem, mam krótkie spodenki, a już mam poparzoną rękę. Jest grubo. I przejście tego pola w taki sposób zajmie mi mniej więcej dwadzieścia pięć minut, jak nie więcej. Au, no, jest wesoło. Przebiec to? Nie, ale nogi mam calusieńkie już poparzone. O kurde. Nie wiem, gdzie jest Alban. Nogi mam poparzone. Podobno to jest zdrowe, ale nie zmienia to faktu, o, że upierdliwe. Dobra, oszczędzę wam <laughs> tych obrazków. Do zobaczenia za chwilę. Pik, dwadzieścia minut później. Całe poparzone nogi. Ale idę dalej. No tu jest taki mały wąwóz. Można było ewentualnie ustawić jakiś czołg, który byłby tu okopany. Tak a propos pierwszego obiektu, to myślę sobie, że <laughs> <laughs> No, <clears throat> jakby to powiedzieć, ktoś zrobił tu, <laughs> tutaj szlaki. Ja oczywiście chodzę zawsze własnymi drogami i czasem, nie no, lubię przygody, no co tu dużo kryć. Ja po prostu lubię przygody, ma być inaczej. No i wracając co do pierwszego obiektu, stwierdziliśmy jednak, że nie będziemy konfabulować, w którą stronę, gdzie, jak, co, bo tu mogło się okazać, że wcale nie było tak, że tylko na zachodzie Niemcy. Oni mogli być z każdej strony. Patrzcie, jakie widoczki. Kolejne miejsce, w którym można było postawić czołg. Chyba że to jest dół wykopany przez leśników. <laughs> O cholera. Mam nadzieję, że Alban żyje. Mam również nadzieję, że kleszczy to tu nie ma za wiele. Do zobaczenia za chwilę. Dobra, jednak telefoniza- telefonizacja robi wiele, udało się znaleźć. Znaleźliśmy się, bo tam droga taka była. I mamy obiekcik. Zobaczcie, jak pięknie wymalowany. Tutaj były druty kolczaste, żeby nikt nie zszedł, czyli tu najprawdopodobniej będzie wejście do niego. O, takie malutkie. Jest wejście do środka? No dobrze, no to odpalamy w takim razie lampeczkę, którą zabrałem ze sobą. Cyk. Ależ to jest malutkie. Ale tu trzeba było być naprawdę malusieńkim człowieczkiem, żeby wejść. Cienkie korytarzyki. Tu karabin maszynowy do wejścia. O, tak żeby było widać. No, moje metr osiemdziesiąt ledwie się tu mieszczę. Niewielki obiekt. Uuu, zrzutnia do granatów. Co prawda nieczynna, ale zrzutnia. I zobaczcie, jakie pole widzenia tam było. Śliczny obiekcik, tylko co jest najciekawsze, ten obiekt nie jest oznaczony na żadnej mapie. Nie wiem, co to jest. Może jakiś gazowy, żeby gaz wpuścić, skoro przy wejściu, żeby kogoś zatruć. Tu karabin maszynowy i tu kolejne miejsce, gdzie można było postrzelać karabinem. Taki malusieńki, ale mimo wszystko fajnie wyglądający obiekcik. Zobaczcie, obejdziemy go dookoła. Znalazłeś jego numer? No właśnie. Obiekt, jak widać na załączonym obrazku, z dobrą widocznością. Wyświetliłem wam pewnie już informację, a jeżeli nie, to znaczy, że ich nie znalazłem. Do zobaczenia za chwilę. W tym wszystkim zastanawiam się przede wszystkim brak e, otoczenia dla bunkra, czyli różnego rodzaju potykaczy i temu podobnych rzeczy. Być może zostało to w czasie e, minionych lat Usunięte, a to jest właśnie obiekt T sześćdziesiąt jeden, którego szukaliśmy. Być może zostało to usunięte, natomiast powinny zostać jakieśkolwiek. E, tu też mamy z tej strony taką fosę małą. Zaraz zobaczymy, czy jest wejście, chociaż nie sądzę. Przy tych dużych obiektach prawdopodobnie wejścia nie będzie, choć istnieje prawdopodobieństwo. No, wracając do tematów, zarośnięte, ale damy sobie radę jakoś. I pchamy się. Wiem, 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 jestem nieprzygotowany do zajęć. Wiem, drodzy moi. Dobra, lampkę odpalamy i pchamy się. Jest wejście.